No nie! Nie! Chciałem zatrzymać samochód. Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z The Long Drive i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy, uwaga, na pustyni. To autobus właśnie przejeżdża. I dzisiaj, słuchajcie, mamy nową, nową rzecz. Otóż, pomijając fakt, że jesteśmy przy naszym super golfku, super w golfie, który nas zawiedzie dosłownie wszędzie, to posłuchajcie mnie uważnie, mamy też silnik. Silnik na wódkę. Mamy silnik na wódkę. No właśnie policja przejechała. I wreszcie możemy jakoś wykorzystać nasz alkohol, dlatego wsiadamy, odpalamy. O, odpalił na szczęście. Zgasł, poczekajcie. Halo? Działaj. Proszę, proszę, miałeś działać, okej? I odjeżdżamy. Ej, to jest silnik na krew chyba. Ej, skąd my mamy silnik na krew? On nie był na krew wcześniej. I skąd my mamy w ogóle krew w baku? Ale niech będzie. Dzieją się tutaj naprawdę... Ja już nie pamiętam, co się działo w poprzednim odcinku. Mamy oczywiście nadal naszego kotka kochanego. Madzia nadal jest w bagażniku. Ja autentycznie nie pamiętam, co się działo. Skąd my mamy silnik na krew i... Dobrze, nieważne. W każdym razie ten silnik zamienimy na silnik, który działa na alkohol. To jest genialny silnik, nie wiem, kto go wyprodukował, ale można zajść do każdego sklepu spożywczego, kupić wódkę i nalać do baku. Chociaż wcześniej wystarczyło przejechać królika i zalać królika do baku, ale... Zostawcie subika i lajka, jeżeli chcecie więcej tej dziwnej gry. I lecimy w podróż w nieznane. Nie wiem, czemu tym autem czasem tak rzuca, ale jest ono mega, mega szybkie. Ale już przynajmniej nie ma czegoś takiego, że auta nagle obraca, że auto robi nagle jakieś dziwne fikołki. No! Ale teraz jesteśmy na tyle szybcy. Wiem, że jest ciemno, jest już wczesny ranek, bo troszkę czasu minęło. Mamy policję przed sobą i zobaczcie, że tą policję możemy dogonić, jako że mamy teraz mocniejszy silnik. Doganiamy ją powoli! Widzę, że nie musimy jej doganiać jednak, a chciałem się z nimi pościgać. Okej, dobra, te policje są serio niebezpieczne. Co ten autobus robi? Czemu autobusy driftują? Zanim przejdziemy dalej, mamy zombiaka, rzadki okaz, który jeździ na sankach. <laughs> On jeździ na sankach. Zobaczmy, <laughs> co wy robicie? I czemu tamto...
Co tu się dzieje? Co oni robią na tej wieży? Czemu tam zombiak jeden nie żyje? Ale właśnie chciałem sprawdzić jedną rzecz. Otóż ci taksówkarze i tak dalej zatrzymują się przede mną. W sensie widzą we mnie człowieka, więc stwierdzają, żeby się zatrzymać. Ale co jakbym wziął takich zwykłych zombiaków i wziął auto? Co on robi dla tego taksówkarza? <laughs> I wziął jakieś auto i zobaczył, czy te auto będzie ich chciało rozjechać? Czy auta ich pomijają? Czy mi się wydaje? Okej, nadjeżdża taksówkarz, nadjeżdża taksówkarz, zobaczmy, czy taksówkarz zatrzyma się przed zombiakiem, uniknął go! Oni są serio mądrzy! Oni są mądrzejsi niż sztuczna inteligencja w BeamNG Drive, nie? Potrafią unikać przeszkód. Nie no super, jeszcze królik nas goni, nie no cudownie. A ty co, królika udajesz, czy co? Powiedzcie mi lepiej, czy jest tu Madzia, czy mam co ratować? Nie ma tutaj nic. Jest jakieś złoto, które nam nie jest potrzebne. Możemy się zatamować oczywiście tutaj w środku na chwilę, bo przez okno raczej nikt nie wejdzie. Co? Co? Czemu ten królik przeskakuje przez okna? Przez okna, które mają szybę. Znaczy, wiecie o co chodzi. <laughs> Umarły. I teraz możemy śmiało wyjść, póki oni są z drugiej strony, odpalić samochód i uciekać stąd jak najszybciej. Nie było tam dosłownie nic, co by nam pomogło, więc lecimy dalej. Mamy autobus, mamy policję! Mamy policję, więc musimy teraz ją tylko dogonić i jak ją dogonimy, to będziemy mogli się z nią pościgać, jak ona jest szybka. My mamy ze 180 km na godzinę i zobaczcie, że oni nam uciekają. Ciekawe, jaki to jest limit prędkości. Widzę, że ma problemy ze sterowaniem delikatne. Limit prędkości! Co się stało? Kamień się zrespił nagle na środku. Panie policjancie, czy wszystko w porządku? Silnik mu wypadł. Poczekajcie, naprawimy go, naprawimy go i on będzie nam wdzięczny. On będzie nam wdzięczny za wszelką cenę, tylko nie możesz się ruszać, gościu. Wkładamy silnik na prawe siedzenie. Olej mu wycieka. Przepraszam, troszkę pociekło. Spokojnie, panie policjancie, jestem mechanikiem, wszystko będzie... Gdzie silnik? <laughs> No nie no, został. Dobra, proszę bardzo. Ty jeszcze nigdzie nie jedź. Dobra, goni nas policja. Dajemy mu koło i uwaga, uciekamy od niego, przynajmniej staramy się uciec. Halo, halo, czy mnie puścisz, czy wrzucamy wsteczny w takim razie? Ja się przyczepiłem do niego. Proszę bardzo i uwaga, uciekamy jak najszybciej, druga policja. Przecież ja wam pomogłem. Ale niech będzie, zobaczmy, czy możemy tym super silnikiem uciec od naszej policji. Jak oni szybko jadą!
To jest niemożliwe! Nie, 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 nie. Jedź, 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 jedź. Szybko, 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 szybko. A, w słup walnął, w słup walnął. Dobra, trzeba uważać, zgubimy ich, zgubimy ich za wszelką cenę. On też ma silnik na krew chyba. Dobra, są zakręty, są zakręty, więc go zgubimy. Zobaczcie, on wypada z drogi co chwilę. Okej, mamy kolejną policję, kolejną policję, która nas będzie gonić. Zobaczmy, czy dadzą radę. Mamy warsztat, może tam będzie silnik na wódkę. Spróbujmy znokautować policję tym oto kamieniem. Nie znoka... Siebie znokautowałem. Dosłownie siebie znokautowałem. Jeszcze silnik nam zgasł. Okej, zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Uciekamy od nich, musimy jakoś od nich uciec. Kamień! Kamień ich nie znokautował. Czy my zgubiliśmy kota? Nie zgubiliśmy kota. Mamy Madzie, więc mamy wszystko teoretycznie. Uciekamy stąd, uciekamy. Niższy bieg, pełna moc. Palimy gumę nawet w miejscu. Znaczy nie w miejscu, podczas jazdy. Czemu silnik zgasł? Czy nam się skończyło paliwo? Panie policjancie, czy może pan mnie popchać? Właśnie o tym mówię, dziękuję bardzo. Jedziemy, jedziemy tam, o w tamte miejsce, o w tamte. <laughs> I proszę bardzo, jesteśmy na miejscu. <laughs> Cudownie! Dobra, jeszcze raz jesteśmy na miejscu. Grzesiu jest na dachu. Grzesiu, co ty robisz na dachu? Halo, spadł z dachu w ogóle. Okej, mamy rewolwer, <gasps> możemy się pozbyć Grzesia. Poczekajcie, bo on nadal nas nie atakuje, więc jest chyba w porządku. Halo, Grzesiu, możemy pogłaskać Grzesia, zobaczcie. Halo, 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 jesteś... Co on robi? I wpadłem na taki cudowny pomysł. Mamy garaż, zobaczmy po pierwsze, co tu się znajduje. Mamy też jakiś nowy silnik i to wygląda jak ten nowy silnik na wódkę. Chociaż nie wiem, jak on wygląda, tak? Ale domyślam się, że to wygląda jakoś mniej więcej w ten sposób. Zaraz sobie to sprawdzimy oczywiście. Okej, mamy też alkohol, więc dobrze, tylko muszę go jakoś delikatnie położyć. Mamy kolejny ten sam silnik. Mamy masę oleju, więc nie musimy się o to martwić. Ale chciałbym przetestować najpierw jedną rzecz. Otóż poczekajcie, bo na obecną chwilę mamy silnik na krew. I jako że mamy silnik na krew, mamy pistolet, to chciałbym coś przetestować. Będzie to brutalne, nigdy tego nie róbcie, ale uwaga, wszystko, wszystko dla widzów. Poczekajcie, bo nie działa. Wszystko dla widzów. Widzowie, polała się krew, <laughs> tylko nie żyje. I zobaczcie, Grzesiu powrócił do żywych. <laughs> Dobrze, czyli z siebie nie da się zdobyć ani trochę krwi, więc teraz jedyną rzeczą do sprawdzenia jest to, czy ten silnik jest w ogóle na alkohol.
No co się dzieje? To <laughs> zniknął mój wąż. Tam leży. I co tam się dzieje? Tam są kolejne zombiaki, które walczą ze sobą. Dobra, okej. Zabieramy te koło, bo one buguje wszystko, całą grę. Wczepiamy naszego węża, wylewamy krew, bo daleko i tak byśmy nie dojechali. I wlewamy alkohol. Zobaczmy, czy to działa. Zobaczmy, czy to działa. Wielka chwila, widzowie. Czy samochód odpali? Czy samochód odpali? Na pewno rusza. Nie wiem, czemu ten samochód jeździ, ale nie wygląda, jakby działał na alkohol. Ale w chłodnicy, zobaczcie sami, w chłodnicy mieliśmy paliwo, mieliśmy normalne paliwo i teraz jeżeli połączymy paliwo z alkoholem, to samochód, teoretycznie oczywiście, powinien odpalić. O! O! Działa! Działa! Zobaczcie, mamy działający silnik, co prawda ma pół, to jest alkohol, ale nieważne, możemy stąd jechać. Co prawda teraz nie jest królem prędkości, bo połowa paliwa to alkohol, gdzie nie powinno być alkoholu, ale trudno się mówi, jedziemy w podróż. <laughs> Co ta policja robi? I jeżeli zobaczymy gdzieś taki zielonkawy dym, to znaczy, że samochód jest na alkohol i musimy go znaleźć i zabrać taki silnik. Zobaczmy, czy ten ma chyba zwykły dym, ma zwykły dym. Mam wrażenie, że ten samochód Co się dzieje? Czy nam się skończyło paliwo? Nie! Proszę! Masz jeszcze alkohol! Jedź na tym alkoholu! Proszę! Nie! Nie! Jesteśmy pośrodku niczego! Zobaczcie, że żadnego budynku nie ma wokół nas. Przejechaliśmy jakieś 5 kilometrów od tamtej pory. Tutaj jest jeszcze masa paliwa. O co tu chodzi? Ja chciałem zobaczyć, co ta taksówka ma pod sobą. Wchodzę pod nią i ona nic nie ma. To jest jakiś samochód z modów, który jest bezużyteczny. No nie! Nie! Chciałem zatrzymać samochód. Aha! Drugi raz mnie rozjechali! To są chyba jakieś żarty. Jeszcze to był policjant. No nie! Przepraszam bardzo, czy może się pan zatrzymać? Nawet o moje auto ma pan dużo paliwa. Ma pan też fajny silnik, fajniejszy od naszego. Okej, sorki Madziu, jesteś na razie niepotrzebna, w ogóle nie jesteś potrzebna. Przecież my mamy tutaj masę krwi, a ja wyrzuciłem tamten silnik. Co ja zrobiłem? <laughs> Dobrze, no nieważne, zapomniałem o tym kompletnie. Pewnie się denerwujecie na mnie w komentarzach już, ale to nieważne. Musimy niestety wylać tą krew, bo chcę przelać paliwo. Przetrwanie jest ważniejsze. Proszę, autobusie, nie psuj mi przelewania paliwa od samochodu do samochodu. Czy on przyspieszył jeszcze? Ty chyba sobie żartujesz. Nie chcę do ciebie wsiadać. Czemu otwierasz drzwi? Weź.
Uspokój te koła. Kradniemy paliwo taksówkarzowi. Zobaczcie, on jest bardzo ucieszony z tego, co widzę. Przelewamy do siebie. Nie wiem, czemu mam krew w baku zamiast alkoholu. Nie wiem, co tu się stało. I teraz zobaczcie sami. Mamy silnik z wielkim V8 z przodu. Przepraszam, muszę ci jeszcze chłodnicę zabrać. W sumie też się przyda. I teraz odpalamy tą maszynę i jedziemy stąd. To jest strasznie dużo mocy ma ten silnik teraz. Zobaczcie, jak to przyspiesza. I możemy na spokojnie jechać, jakie to jest szybkie. Co tu się dzieje? Zobaczcie, kot jest zadowolony, że w końcu po parunastu minutach jedziemy i przyszedł czas na poszukiwania. Poszukiwania! Tylko trzeba też unikać paru głupków na drodze. Zobaczcie, wyprzedzamy każdego. A wcześniej to ja byłem wyprzedzany. <gasps> On ma silnik na alkohol! <laughs> On ma silnik na alkohol! Stój, widać, że pijany, widać, że pijany, od razu widać, że pijany. Mamy wreszcie... Nie no, zgasł mi silnik. Jedziemy, jedziemy, musimy go zablokować, musimy go zablokować, żeby nigdzie nie pojechał. Gasimy silnik, wysiadamy. Oczywiście zaciągamy ręczny, nie zapominamy o tym. Oddawaj to! Oddawaj to, zobaczcie! Rzeczywiście ten silnik jest cały pomalowany na niebiesko. Wiem, że ten silnik jest super szybki i tak dalej, ale silnik na alkohol sprawia większą frajdę. Przepraszam, pan nie może jechać dalej, jest pan pijany. Dziękuję. I zobaczmy, ile w baku. On ma 8 litrów tylko alkoholu. Wypiłeś pewnie resztę, wypiłeś. Teraz musimy wszystko wylać. Przelewamy tutaj alkohol i zobaczcie, mamy już wszystko gotowe. To jest super, jest ten wąż. Mogę kraść od wszystkich, mogę kraść wszystko. Wlewamy cały alkohol, proszę bardzo, zamykamy. Mam nadzieję, że auto nie będzie jakieś pijane. Bierzemy te V8 ze sobą, jakby co. Chociaż mogłem przelać paliwo przynajmniej do czegoś, ale nie pomyślałem o tym. Zamykamy nasz bagażnik. Odpalamy silnik, który jest na alkohol. Okej, on też jest szybki. Zobaczmy, czy rzeczywiście tak będzie. Zobaczcie, jaka chmura zielona jest za nami. Co to jest? A to jest restauracja. Mamy jeszcze restaurację, gdzie jest pełno, ale to pełno alkoholu. Co tu się dzieje? Ile tu jest rzeczy? Dobra, zobaczmy wszystko, zobaczmy tu wszystko. Mamy znowu sanki, które nie są potrzebne. Mamy dziwne łóżko jakieś. Idzie Grzesiu. <laughs> Mamy tutaj Magdę Gessler w kuchni i uwaga, tutaj mamy paliwo, mamy alkohol, mamy czemu więcej paliwa jest w butelkach niż alkoholu? Dobrze, tu jest alkohol i tu jest alkohol. W ogóle ta butelka mieści 3 litry, więc możemy przelać dosłownie wszystko do jednej. Proszę bardzo. Nie pij tego! <laughs> Chciałem drzwi otworzyć.
Wlewamy do naszego ukochanego samochodziku i zobaczcie, że będziemy mogli serio daleko pojechać dzięki temu. Jemy oczywiście wszystko, co się da. Bierzemy Magdę Gessler, będzie nam gotować. Proszę bardzo, będziesz z kotem siedziała z tyłu. I słuchajcie, jesteśmy gotowi na następną wyprawę, więc jeżeli chcecie więcej The Long Drive, to piszcie w komentarzach, zostawiajcie subika i oglądajcie oczywiście do końca wszystkie The Long Drive'y. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Można się nawąchać tego dymu i być już pijanym. <laughs> Jak on stoi w ogóle. Także ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.